Hejka moi drodzy, witam Was na kanale Stajnia Sosnowa już w trzecim odcinku z serii Openbox, będącym współpracą z firmą Schleich oraz TMtoys, w którym otwieram nowości, tym razem z serii Farm World. I mamy przed sobą taki oto zestaw o nazwie Stajnia. Serio, sprawdzałam w katalogu, ten zestaw nazywa się po prostu Stajnia, więc dzisiaj otwieramy taką oto stajnię. Wydaje mi się, że nie jest to taka zwyczajna stajnia, jak te, które mogliście dotychczas zobaczyć na moim kanale. To jest taka typowo wiejska, gospodarska stajnia, tradycyjnie ze strychem u góry, z dużymi boksami na dole. I wydaje mi się, że oprócz koni tak naprawdę mogą tam zagościć też inne zwierzęta, więc dzisiaj dla odmiany coś takiego. No to co, zabieramy się za otwieranko. A ja Wam jeszcze przypominam, że jeżeli nie oglądaliście filmiku, w którym otwieram duży pokaz koni, jeszcze wcześniejszego, w którym otwieram ogromną willę, to serdecznie Was zapraszam, linki macie w opisie. No to ja się zabieram za składanie tego cudeńka, a Wy w tym czasie przyjrzyjcie się, co możecie dokładnie znaleźć w tym zestawie. Wow! No, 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 co my tutaj mamy? Tak wygląda ten zestaw po otwarciu. Mamy tutaj instrukcję, dużo folii bąbelkowej i tutaj widzę ludziki, tutaj jakieś inne akcesoria, koników jeszcze nie widzę. No i dalej oczywiście elementy budynku. Ja się biorę za składanie. W tym zestawie dołączyli dwa konie rasy Shire. Mamy tutaj klacz, która jest z roku 2000, o ile się nie mylę, tak, ona jest z roku 2013, jednak w tym malowaniu wyszła dopiero niedawno, bo tak, to jest jej ekskluzywne malowanie. Jest jeszcze druga klacz, również ją mam, zaraz Wam ją pokażę. Ja mam ją tutaj w tym zwykłym, klasycznym malowaniu, u mnie się nazywa Ekstaza. No i tutaj mamy tą drugą, która powiem Wam, że jest przecudna, naprawdę. Po pierwsze, nigdy nie sądziłam, że będę miała kiedykolwiek ten zestaw, ale jak już się dowiedziałam, że go jednak będę miała, to wiedziałam, że zawsze bardzo podobały mi się konie z tego zestawu. Co prawda, ja nie jestem fanką koni zimnokrwistych, mam tu na myśli modeli, bo wszystkie konie są przecudne, ale jakoś tak niezbyt zbieram konie zimnokrwiste, ale wyjątkiem są właśnie Shire ze Schleicha. Po prostu są cudowne. Mam już co do niej pewne plany filmowe, więc...
Jak już mówiłam wcześniej, rasy Shire i powiem Wam, że jest cudowny. Bardzo mi się podoba jego umaszczenie i rzeźba. Jak na te nowsze modele jest naprawdę bardzo dopracowany i wszystko mi się w nim podoba. Taki piękny model na pewno nie może się zmarnować, więc naprawdę z tych koników bardzo się cieszę. Zauważyłam dopiero po jakimś czasie, że ta pani jest identycznie pomalowana na wzór pani Kramer z tej willi, co ją mogliście widzieć w moim pierwszym odcinku z serii Openbox. A teraz proszę, mamy taką samą figurkę w dwóch różnych opcjach, stojącej i siedzącej. I to jest chyba naprawdę super rozwiązanie. Żeby nie było jak z Sarą i jej spódniczką. Obyło się bez większego wybuchu. <laughs> Mamy tutaj takiego oto pana i ja mam już jego brata bliźniaka. O, zobaczcie, jego wygląd już opisywałam, jak otwierałam willę, ale zrobię to jeszcze raz dla tych, co nie oglądali. Mamy tu takiego niebiesko-okiego blondyna w niebieskiej koszuli, chciałam powiedzieć w kratkę, nie wiem czemu, on nie ma kratki. W brązowych spodniach jasno i ciemnobrązowych butach. A nigdy nie zwracałam uwagi na te kaczuszki, jak oglądałam ten zestaw, a one są takie cudowne. Mamy tu trzy małe, żółte kaczuszki. Mały kotek w kolorze biało, właściwie to czarno-białym. Tą scenę dogrywam na końcu, gdyż zupełnie zapomniałam o małej myszce, którą dołączyli do zestawu.
Tak, moi drodzy, wygląda przód naszej stajni. Zaczniemy od jej prawej strony i tutaj widzicie, wystaje sobie przez tylne okienko z boksu nasza klaczka Shire. Pozwól na chwilkę. I mamy tabliczkę, na której możemy napisać imię naszej klaczki. Te drzwiczki również można otworzyć, tylko na razie nie otworzę, żeby nie uciekła. A tutaj z boku mamy takie uchwyty na płotki. Klaczka sobie może wyjść i dzięki temu stworzyliśmy sobie takie mini przedłużenie naszego boksu z takim wyjściem na świeże powietrze. Dalej mamy drzwi wejściowe do stajni. Je się normalnie tutaj otwiera, mamy miejsce, tam w środku jest jeszcze bałagan, <laughs> jakby co. U góry tabliczka, żeby każdy wiedział, że to jest stajnia, a nie coś innego. I z lewej strony boks naszego ogierka, z którym możemy zrobić dokładnie to samo, co zrobiliśmy w boksie klaczki, bo tutaj również mamy te uchwyty na płotki i możemy zrobić mu takie przedłużenie boksu. Natomiast tutaj znajduje się coś, do czego przejdziemy za moment, ponieważ to ma bardzo ciekawą funkcję i z tej strony jej Wam nie pokażę. Ale zanim jeszcze przejdziemy do wnętrza naszej stajni, zobaczcie bardzo ciekawą funkcję tej bocznej ścianki. Zacznijmy od góry. Tutaj mamy taki otwierany element i ja Wam to jeszcze później pokażę, do czego to służy. Mamy tu bardzo fajne okno, naprawdę jest super, a dlaczego to Wam zaraz pokażę. Dzień dobry! Wszystko super, ale muszę Wam coś powiedzieć. Dostałam popsuty zestaw, zobaczcie, jest dziura. No chyba że ta dziura została zrobiona specjalnie, zobaczcie tutaj, z bliska. Nie jest to byle jaka dziura, bo jest to dziura zrobiona specjalnie dla naszej małej myszki. Zobaczcie, jak ktoś to świetnie wykombinował, serio. Więc nie, zestaw nie jest zepsuty. Ta dziura była tu zrobiona specjalnie. A tak wygląda wnętrze naszej stajni. Tutaj zdecydowanie więcej się dzieje. Z tej strony mamy również wnętrze boksu naszej klaczki. Również tabliczka na imię. Wejdźmy do środka. Żłób z marchewkami. To okienko otwierane. Tak wygląda ta nasza dziurka, w której może sobie wejść nasza myszka. Wejście do naszej stajni, tylko że od drugiej strony. Zielona drabina, ale tym, co jest u góry, zajmiemy się zaraz. Bliźniak pana Kramera z taczką i boks naszego ogierka. Jego katalogowe imię to Star, a klaczki to Beauty, ale myślę, że raczej imię zmienię. A w środku również mamy żłób, w którym są tym razem jabłuszka. Nad jego boksem wisi taki oto zegar, którego możemy sobie przesunąć w każdą stronę. Myślę, że to może wydawać się śmieszne, ale przydałoby się coś takiego chyba w każdej stajni, jeśli naprawdę by chodził, a nie trzeba byłoby go ręcznie przesuwać. My tutaj ręcznie go przesuwamy i wiemy, możemy zaznaczyć, o której porze co konik ma dostać. Tutaj jest sianko, tutaj marchewka.
Jabłuszko. Tutaj mamy jeszcze taką ciekawą huśtawkę, której szczerze mówiąc zastosowania jeszcze nie rozgryzłam. Tam na ilustracjach widziałam, że coś się tutaj z sianem robi, ale to jeszcze za moment sprawdzę, o co tutaj chodzi. Podajnik do siana, który przypomina zjeżdżalnię. Wow! Jak widzicie, sianko idealnie wleciało. Byliśmy już na dole, to teraz przejdźmy do góry. Mamy tutaj taki jakby ciągnik. Nie, ja nie wiem, jak to się nazywa. Takie podajnik, o, to też jest podajnik. No ja nie wiem, naprawdę. W każdym razie tutaj mamy taki haczyk. Do niego zaczepiamy wiaderko. Ciągniemy. Możemy przewozić na przykład coś mniejszego niż siano, marchewki, jabłuszka czy coś w tym stylu. I również można wsadzić naszą zjeżdżalnię, podajnik do siana. Jadę z przybliżeniem. Mamy kotka na stogu siana, który prawdopodobnie poluje na myszkę, która się tutaj schowała. Patrzcie, mamy widły. Zdecydowanie łatwiej to idzie, niż gdybyśmy mieli to robić po podłodze. Możecie sobie załatwić niezły masaż rąk. To chyba byłoby na tyle. Dajcie znać, czy zestaw Wam się spodobał, a może ktoś z Was już go ma. Mi osobiście o wiele bardziej spodobał się na żywo niż w katalogu, bo mogłam go zobaczyć ze wszystkich stron i poznać wiele ciekawych funkcji, których po prostu nie było widać tam na zdjęciach. I jestem pozytywnie zaskoczona co do tego zestawu. Poza tym dodali przepiękne konie, no nie ma co mówić, koniki są cudowne w tym zestawie. Oczywiście ludziki i inne zwierzątka też. Ja się będę już z Wami żegnać, ale zapraszam Was teraz na serię zdjęć tego oto zestawu i zostańcie do końca. Będzie ciekawie. Pa!